Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektórzy ludzie wydają się niewzruszeni w obliczu przeciwności losu? Dlaczego nie dają się złamać krytyce, porażkom czy niepewności? Odpowiedź tkwi w tysiącletniej filozofii, która przemieniła cesarzy, niewolników i zwykłych ludzi w panów własnego umysłu. A co jeśli powiem ci, że możesz rozwinąć tę samą fortecę mentalną w zaledwie kilka minut dziennie? Że istnieje metoda sprawdzona przez ponad dwa tysiące lat, która może wyeliminować twoje lęki i niepokoje? Marek Aureliusz, najpotężniejszy cesarz starożytnego świata, stosował te techniki każdego dnia. Dziś odkryjesz piętnaście stoickich sekretów, które przemienią twój umysł w twierdzę nie do zdobycia. Przygotuj się na podróż, która całkowicie zmieni twoją relację ze strachem i przeciwnościami losu. Zanim rozpoczniemy tę transformację, chcę, żebyś się przede mną do czegoś zobowiązał. Jeśli jesteś gotów zapanować nad swoim umysłem i wyeliminować strach ze swojego życia, skomentuj teraz: wybieram stoicką odwagę. To stworzy publiczne zobowiązanie wobec samego siebie i wzmocni twoją naukę. Zaczynamy? Stoicyzm to nie tylko zakurzona, starożytna filozofia. To sztuka życia z celem, odwagą i wewnętrznym spokojem, niezależnie od zewnętrznych okoliczności. Wyobraź sobie, że masz moc wyboru swoich reakcji, przekształcania przeszkód w możliwości i utrzymywania wewnętrznego spokoju nawet w środku chaosu. Zenon z Kition, założyciel stoicyzmu ponad dwa tysiące trzysta lat temu, odkrył coś rewolucyjnego. Nasze szczęście nie zależy od tego, co nam się przydarza, ale od tego, jak to interpretujemy i jak na to reagujemy. To proste, ale głębokie odkrycie zmieniło życie milionów ludzi na przestrzeni dziejów. Marek Aureliusz, który rządził największym imperium starożytności, codziennie mierzył się z wojnami, zarazami i politycznymi zdradami. Mimo to napisał w swoich rozmyślaniach: masz władzę nad swoim umysłem, a nie nad zewnętrznymi wydarzeniami. Zrozum to, a znajdziesz siłę. Stosował on konkretne techniki stoickie, które pozwalały mu zachować koncentrację i skuteczność, nawet pod ekstremalną presją. Seneka, doradca cesarzy i jeden z najbogatszych ludzi w Rzymie, stracił wszystko kilka razy, ale zawsze podnosił się, korzystając z zasad stoickich. Mawiał: każdy nowy początek bierze się z końca jakiegoś innego początku. Epiktet, który z niewolnika stał się jednym z najbardziej szanowanych filozofów w historii, udowodnił, że prawdziwa wolność tkwi w umyśle, a nie w okolicznościach. Ale najciekawsze jest to, że współczesne badania potwierdzają skuteczność technik stoickich. Terapia poznawczo-behawioralna, jedno z najskuteczniejszych dziś podejść psychologicznych, opiera się na zasadach stoickich. Badania pokazują, że osoby praktykujące stoicyzm mają niższy poziom lęku, depresji i stresu.
Strach to tylko błędna interpretacja rzeczywistości. Kiedy opanujesz techniki, którymi się z tobą podzielę, staniesz się architektem własnego doświadczenia emocjonalnego. Przestaniesz być ofiarą okoliczności i staniesz się bohaterem własnej historii. Jesteś gotów odkryć, jak ci giganci historii utrzymywali swoją wewnętrzną siłę? Następne techniki zrewolucjonizują twój sposób postrzegania życiowych wyzwań. Zanurzmy się w pierwszych pięciu technikach stoickich, które odmienią twoje nastawienie. Technika jeden. Dychotomia kontroli. To jest podstawa wszystkiego. Epiktet nauczał, jest to, co jest pod naszą kontrolą i to, co nie jest. Pod naszą kontrolą są nasze myśli, działania i reakcje. Poza naszą kontrolą są działania innych, przeszłość, przyszłość i zewnętrzne wydarzenia. Kiedy skupiasz się tylko na tym, co możesz kontrolować, strach naturalnie znika. Ćwicz codziennie pytając, czy to jest pod moją kontrolą, czy nie. Technika dwa. Wizualizacja negatywna, premeditatio malorum. Seneka praktykował wyobrażanie sobie utraty ważnych rzeczy, aby docenić teraźniejszość i przygotować się mentalnie. To nie pesymizm, to psychologiczne przygotowanie. Poświęć pięć minut dziennie na wyobrażanie sobie trudnych scenariuszy i tego, jak zareagowałbyś w cnotliwy sposób. To odbiera strachowi moc poprzez oswojenie się z nim. Technika trzy. Spojrzenie z góry. Marek Aureliusz często wyobrażał sobie, że obserwuje swoje zmartwienia z kosmosu. Ta kosmiczna perspektywa zmniejsza znaczenie codziennych problemów. Kiedy stajesz przed wyzwaniem, wyobraź sobie, że obserwujesz sytuację z bardzo daleka. Ile z twoich problemów sprzed pięciu lat ma dziś jeszcze znaczenie? Technika cztery. Reframing poznawczy. Stoicy byli mistrzami w reinterpretacji wydarzeń. Zamiast to jest straszne, myśleli, to okazja, by praktykować cnotę. Porażka zawodowa staje się szansą na rozwinięcie odporności psychicznej. Krytyka staje się informacją zwrotną do rozwoju. Zmień narrację, zmień swoje doświadczenie. Technika pięć. Zawieszenie osądu. Epiktet nauczał, że nasze cierpienie pochodzi z osądów, które wydajemy na temat wydarzeń, a nie z samych wydarzeń. Ćwicz obserwowanie sytuacji bez natychmiastowego etykietowania ich jako dobre lub złe. Ta mentalna pauza tworzy przestrzeń na mądrzejsze i mniej reaktywne odpowiedzi. Pomyśl o sytuacji, która w tej chwili budzi w tobie strach. Teraz zastosuj te pięć technik. Zidentyfikuj, co możesz kontrolować, zwizualizuj sobie, jak dobrze radzisz sobie w najgorszym scenariuszu, spójrz na sytuację z szerszej perspektywy, przeformułuj znaczenie wydarzenia i zawieś automatyczne osądy. Czujesz różnicę?
To dopiero początek. Stoicy rozwijali te praktyki przez wieki ludzkiego doświadczenia. Stawiali czoła wojnom, wygnaniom, stratom i śmierci, zawsze używając tych narzędzi, by zachować spokój i działać mądrze. Pytanie nie brzmi, czy napotkasz przeciwności. Na pewno je napotkasz. Pytanie brzmi, czy będziesz przygotowany, mając odpowiednie narzędzia mentalne. Te pięć technik to dopiero pierwszy arsenał twojej nowej fortecy mentalnej. Zaczynasz czuć, jak rodzi się w tobie nowa moc? Zostań ze mną, bo kolejne techniki jeszcze bardziej pogłębią twoją transformację. Teraz zbadajmy bardziej zaawansowane techniki, które odróżniały mistrzów stoickich od początkujących. Technika sześć. Kontemplacja przemijalności. Memento mori. Marek Aureliusz codziennie pisał o ulotności życia. Nie po to, by popaść w depresję, ale by docenić teraźniejszość i działać z cnotliwą pilnością. Kontempluj codziennie, że wszystko jest tymczasowe. Twoje problemy, twoje zmartwienia, a nawet twoje życie. To uwalnia cię od nadmiernego przywiązania i strachu przed zmianą. Technika siedem. Poranne ćwiczenie. Marek Aureliusz zaczynał każdy dzień, przygotowując się mentalnie. Dziś spotkam ludzi wścibskich, niewdzięcznych i aroganckich, ale to mnie nie wzruszy, bo nie mogę sobie wyobrazić świata bez takich ludzi. Przygotuj się mentalnie na wyzwania dnia, nie po to, by być pesymistą, ale by być odpornym. Technika osiem. Wieczorny przegląd. Seneka kończył każdy dzień, analizując swoje działania. Jaką ranę dziś uleczyłem? Jakiemu nałogowi się oparłem? W czym stałem się lepszy? Poświęć dziesięć minut przed snem na refleksję nad dniem bez osądzania, tylko obserwując i ucząc się. Technika dziewięć. Technika trzeciej osoby. Cezar pisał o sobie w trzeciej osobie, aby zyskać obiektywizm. Kiedy stajesz w obliczu emocjonalnej sytuacji, zapytaj siebie, co twoje imię powinien, powinna zrobić w tej sytuacji. To tworzy emocjonalny dystans i jasność umysłu. Technika dziesięć. Ćwiczenie stoickiej wdzięczności. W odróżnieniu od zwykłej wdzięczności, stoicy praktykowali wdzięczność strategiczną. Dziękuj konkretnie za wyzwania, które cię wzmocniły, za trudnych ludzi, którzy nauczyli cię cierpliwości, za porażki, które przyniosły ci mądrość. To przemienia przeszkody w nauczycieli. Technika jedenaście. Dyscyplina pragnień. Epiktet nauczał, że powinniśmy pragnąć, aby rzeczy działy się tak, jak się dzieją, a nie tak, jak chcemy, aby się działy. To nie jest bierność, to zestrojenie się z rzeczywistością. Kiedy przestajesz walczyć z tym, co jest, uwalniasz energię, by pracować z tym, co można zmienić. Technika dwanaście. Cnota jako jedyne prawdziwe dobro.
Dla stoików cnota, mądrość, sprawiedliwość, odwaga i umiar jest jedynym dobrem, którego nie można ci odebrać. Bogactwo, status, wygląd – to wszystko jest obojętne. Kiedy opierasz swoją samoocenę na cnocie, stajesz się niewzruszony. Nikt nie może ci odebrać twojej integralności. Technika trzynaście. Test mędrca. Zanim zaczniesz działać, zapytaj, jak w tej sytuacji postąpiłby stoicki mędrzec? To automatycznie podnosi twoją odpowiedź ponad impulsywne reakcje emocjonalne. Zaczynasz działać z poziomu swojej najlepszej wersji, a nie tej reaktywnej. Te techniki były doskonalone przez genialne umysły, które stawiały czoła największym możliwym wyzwaniom. Marek Aureliusz dźwigał ciężar imperium, Seneka poruszał się po śmiertelnie niebezpiecznej polityce, Epiktet przezwyciężył niewolnictwo. Każda z tych praktyk została przetestowana w ogniu realnego doświadczenia. Współczesna neuronauka potwierdza to, co stoicy odkryli empirycznie. Powtarzanie tych ćwiczeń mentalnych dosłownie przeprogramowuje twój mózg. Rozwijasz nowe wzorce neuronowe, które sprzyjają spokojnym i racjonalnym odpowiedziom zamiast reakcji lękowych i niepokoju. Budujesz nową wersję siebie, wersję, która nie daje się złamać przez życiowe burze. Zostań ze mną, aby poznać ostatnie techniki, które dopełnią twoją transformację. Dotarliśmy do dwóch ostatnich technik, które przypieczętują twoją transformację w pełnoprawnego praktyka stoicyzmu. Technika czternaście. Uniwersalna wizja systemowa. Marek Aureliusz postrzegał siebie jako część większego organizmu, kosmosu. Jego osobiste problemy były tylko małymi fluktuacjami w ogromnym i inteligentnym systemie. Kiedy zdajesz sobie sprawę, że jesteś częścią czegoś większego, twoje indywidualne lęki tracą na sile. Działasz nie tylko dla własnej korzyści, ale dla dobra całości. Technika piętnaście. Przygotowanie na przeciwności. Stoickie szczepienie. Seneka celowo wystawiał się na niewielkie niedogodności, aby wzmocnić swoją tolerancję psychiczną. Bierz zimne prysznice, pość od czasu do czasu, śpij czasem na podłodze. Nie po to, by się karać, ale by udowodnić sobie, że potrafisz poradzić sobie z dyskomfortem. To usuwa strach przed przyszłym cierpieniem. Teraz połączmy wszystko w całość. Czy strach, który czułeś na początku tego wideo, wciąż istnieje? Prawdopodobnie nie z taką samą intensywnością. To dlatego, że posiadasz teraz kompletny arsenał mentalny, by stawić czoła każdej przeciwności.
Podsumowując, twoją nową skrzynkę z narzędziami. Nauczyłeś się dychotomii kontroli, skupiania się tylko na tym, na co masz wpływ. Opanowałeś negatywną wizualizację, aby przygotować się mentalnie. Zyskałeś kosmiczną perspektywę, by umniejszyć codzienne problemy. Rozwinąłeś reframing poznawczy, by przekształcać przeszkody w możliwości. Praktykowałeś zawieszenie osądu dla mądrzejszych odpowiedzi. W technikach zaawansowanych włączyłeś kontemplację przemijalności, by docenić teraźniejszość. Ustanowiłeś poranne i wieczorne rytuały, by wzmocnić swoją codzienną praktykę. Nauczyłeś się obserwować siebie obiektywnie przez pryzmat trzeciej osoby. Rozwinąłeś strategiczną wdzięczność, by przekształcać wyzwania w nauczycieli. Praktykowałeś dyscyplinę pragnień, by zestroić się z rzeczywistością. Zrozumiałeś, że cnota jest jedynym prawdziwym i niewzruszonym dobrem. Nauczyłeś się konsultować swoją wewnętrzną mądrość poprzez test mędrca. Poszerzyłeś swoją perspektywę do uniwersalnej wizji systemowej. I wreszcie rozwinąłeś tolerancję poprzez celowe stoickie szczepienie. Rezultat. Nie jesteś już tą samą osobą, która zaczęła oglądać to wideo. Posiadasz teraz te same narzędzia, które utrzymywały Marka Aureliusza w spokoju podczas zaraz i wojen, które pozwoliły Senece podnieść się z wielokrotnych porażek, które przemieniły Epikteta z niewolnika w pana własnego życia. Ale pamiętaj, wiedza bez praktyki to tylko rozrywka. Stoicy byli ludźmi czynu, stosowali te techniki codziennie, przekształcając filozofię w sposób na życie. Twoja prawdziwa transformacja zaczyna się, gdy wyłączysz to wideo i wdrożysz te praktyki. Zacznij dzisiaj. Wybierz trzy techniki, które najbardziej do ciebie przemówiły i praktykuj je przez następne trzydzieści dni. Marek Aureliusz mawiał: jesteś tym, co robisz wielokrotnie. Uczyń ze stoickiej mądrości nawyk, a odwaga stanie się twoją drugą naturą. Cesarz filozof napisał również: do szczęśliwego życia potrzeba bardzo niewiele. Wszystko jest w tobie, w twoim sposobie myślenia. Właśnie otrzymałeś klucze do tego sposobu myślenia. Pytanie teraz brzmi, czy ich użyjesz? Jeśli dotarłeś aż tutaj, gratulacje. Wykazałeś się taką samą wytrwałością, jaka charakteryzowała wielkich stoików. Jesteś osobą zdeterminowaną i zaangażowaną w swój rozwój. Napisz w komentarzu: mam umysł stoika, jestem niewzruszony. Te piętnaście technik to dopiero początek twojej stoickiej podróży. Na ekranie końcowym znajdziesz dwa filmy, które jeszcze bardziej pogłębią twoją transformację. Jeden o tym, jak Marek Aureliusz budował codzienną dyscyplinę, a drugi o sekretach Seneki na rzecz odpornej zamożności. Pamiętaj, urodziłeś się, by być kimś niezwykłym. Stoicy nie byli wyjątkowymi ludźmi, byli zwykłymi ludźmi, którzy postanowili praktykować niezwykłe zasady.
Masz wszystko, czego potrzebujesz, by zapanować nad swoim umysłem i żyć z odwagą. Życie będzie cię nadal wystawiać na próbę, ale teraz jesteś przygotowany. Posiadasz mądrość dwa tysiące lat ludzkiego doświadczenia. Używaj jej, praktykuj ją, żyj nią. Twoja stoicka podróż zaczyna się teraz. Bądź niewzruszony.